Mówię, że idziemy po śladach samochodu, tam gdzie życie było. Chodź. Chodź. Chodź do filmu. Ty, to tutaj jest jeszcze. Poszukiwania wody.
Jeszcze dalej jest?
Tu coś chyba jest. Jo. A tu nigdy nie byli.
A bo to kurwa wody nie było.
A jest teraz. Nie.
I to jak nie było wody, to ryby się pojawiły.
A jak?
To w którym jest?
Zobacz ty, ale dół jakie duże jest. Bierim to, łapiem tu. No zobacz.
Ty, a to takie zapomniane jest. Kurwa, jak wpadnie przynęta, to wiesz, co się może dziać.
Zapta.
Może być dzik.
Dzik to będzie.
Nie no, mało.
Ja, ale zobacz, samochody jeżdżą. Trop się urywa.
Podróżują. O, a tu jak się winęło, to ładnie przybycie. Kurwa, dobra. Nie ma dzik.
Zobacz.
Nie. Dobra, jest drobnica.
O, no, drobnica jest, to i szczupak jest.
Dwie ryby są już. Tylko nie ma gdzie rzucić.
Jak nie?